Każde miasto ma swoje symbole tożsamości dziejowej i narodowej. Dla Bydgoszczy takim symbolem jest pomnik Najświętszego Serca Pana Jezusa, przy którym się dzisiaj zgromadziliśmy. Powstał z wdzięczności za wyzwolenie Bydgoszczy spod prawie półtora wiekowego pruskiego jarzma. Kiedy 20 stycznia 1920 roku na mocy traktatu wersalskiego wojsko polskie wkroczyło do Bydgoszczy, entuzjazm był powszechny, a na twarzach polskich mieszkańców mieszały się łzy radości i szczęścia. Uznano to za wspaniały dar Boży dla naszego miasta. Od początku narodziła się myśl, aby podziękować opatrzności za to niezwykłe zrządzenie losu. W 1930 roku z inicjatywy księdza Mieczysława Skoniecznego, proboszcza parafii pod wezwaniem Świętej Trójcy, rozpoczęto przygotowania do postawienia pomnika Najświętszego Serca Pana Jezusa jako symbolu wdzięczności.
Tam jest agrafka jeszcze.
Jeszcze agrafeczka jest.
Ściągnąć trzeba.
Wasza Ekscelencjo, drogi księże biskupie, dostojni księża, panie prezydencie, szanowny panie prezesie, drodzy bydgoszczanie. Dziś dopełniła się historia. Jesteśmy świadkami historii, bo ten pomnik, który w tak barbarzyński sposób został zniszczony i zabrany z Bydgoszczy, wrócił na swoje właściwe miejsce. Obyśmy nigdy nie doczekali takich czasów, abyśmy nigdy nie dopuścili, aby po raz kolejny z Bydgoszczy zniknęły pomniki naszej religii i naszej historii. Jest to wielki dzień, zwłaszcza dla młodych bydgoszczan. Za wiele lat będą wspominać ten piękny, historyczny akcent. Obyśmy zawsze byli godni właśnie tej religii, abyśmy byli godni miłosierdziu serca Chrystusowego. Dziękuję.
Módlmy się do Ojca, Pana naszego Jezusa Chrystusa. Panie Boże, spraw, aby wszyscy ludzie w wizerunku Syna Twojego Jezusa Chrystusa poznali Twoją miłość i dobroć. Ciebie prosimy.
Jeżeli dawcy się